Redakcję R N kropka E U wspiera sklep OleOle. Elektronika w internetowej cenie.
A R N dot E U.
Ach, co to był za rok, nie zapomnę go nigdy. Dobrze, że zdech. Oby obecny był lepszy. Witam was, moi drodzy, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym z mojego salonu. W Szkocji zaraz po Sylwku wprowadzili nam twardy lockdown, więc przytargałem z naszego biura statyw i mikrofony, ale kręcę na moim własnym aparacie i oświetleniu, więc proszę, bądźcie wyrozumiali, robię co mogę. Tak jak fani robią to, co mogą, żeby pokochać Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Wiem, że niektórym temat się już przejadł, ale sporo osób nadal się nim interesuje, szczególnie tych, którzy wstrzymali się z zakupem po premierowych doniesieniach i jak można było się spodziewać, moderzy po marnym starcie zaczęli od razu grzebać w kodzie. Jeden gracz na przykład chwali się tym, że z pomocą zaledwie jednej linijki kodu przywrócił całą męską linię romansu z Judy. Aaaa, gdybym o tym wiedział wcześniej. Nie zrozumcie mnie źle, Panam jest spoko, ale Judy, jako że grałem netrunnerem, jakoś bardziej by mi pasowała. Innymi słowy, to wszystko jest w grze, linie dialogowe, wątki, spotkania, cały romans. Tylko z jakiegoś powodu Redzi postanowili całość wypatroszyć. Nie wszystkie mody są jednak moim zdaniem warte zachodu. Przykładowo ktoś zdążył już dodać widok z perspektywy trzeciej osoby i jak można było się spodziewać, wygląda pokracznie. Zresztą możecie ocenić sami. Widać w tym potencjał, ale Redzi planując grę w trybie pierwszoosobowym nie przejmowali się jakoś nadmiernie animacjami naszej postaci, co wcześniej było widać choćby na cieniach, przez co wchodzenie po schodach, cóż, wygląda jak y, przygoda. Jeżeli zaś jesteśmy przy modach, wycinaniu i cyberpunku ogółem, chodzą plotki, że Redzi planują na wiosnę wypuścić bezpłatne D L C rozwijające bardzo dużą część wątków fabularnych. Mi jednak to bardziej wygląda trochę tak, jakby po prostu planowali przywrócić to, co miało się w grze znaleźć pierwotnie, a ostatecznie w pogoni za terminami zostało wycięte. Nie wiem, na ile jest to prawda, ale fajnie byłoby zobaczyć cyberpunka w pełni glorii i chwały. Czego natomiast więcej nie zobaczymy, to Flash. Ku uciesze jednych i rozpaczy drugich, ta przeszło dwudziestoletnia technologia trafiła ostatecznie do grobu. Da się co prawda ją reanimować z pomocą internetowych poradników, ale poczynając od dwunastego stycznia ten trup będzie coraz bardziej śmierdział i nic na to nie poradzimy. To nie zmienia faktu, że bez niego nie dotarlibyśmy tutaj, gdzie jesteśmy teraz, a wiele internetowych gigantów, jak choćby YouTube, na którym no teraz nas widzicie, mogłoby w ogóle nie powstać. Jeżeli zatem wokół właśnie zawitała wam łezka nostalgii, możecie powspominać złote czasy Flasha razem z nami. Archon już jakiś czas temu przygotował całkiem obszerny, wspominkowy materiał, gdzie zgromadził same klasyki. Ale to nie znaczy, że dobre czasy nie nadejdą.
K F C ogłosiło bowiem wypuszczenie własnej konsoli i wszyscy łącznie ze mną wzięli to za hehe, dobry żart. Ale ten żart już trochę trwa i póki co nikt go nie podważył. Co więcej, na bieżąco wyciekają kolejne szczegóły, które wydają się wręcz zbyt dopracowane, by komuś się chciało wkładać tyle wysiłku w umiarkowanie zabawny dowcip. Konsola bowiem ponoć powstaje naprawdę w oparciu o współpracę z Intelem, Asusem, Cooler Masterem i Seagate. Konstrukcja ma bazować na komputerze Intel N A C dziewięć z dokoptowanym do niego R T X-em dwa tysiące siedemdziesiąt Ti oraz dyskiem S S D o pojemności jeden tera. Ale to nie jest główny gimmick tej konstrukcji. Zatem dla tych, którzy jakimś cudem nie słyszeli, konsola ma wykorzystywać ciepło wydzielane przez pracujące w niej komponenty do może nie podgrzewania, ale utrzymywania w przyjemnej temperaturze skrzydełek i innych smakołyków od K F C. Ma do tego posłużyć specjalnie zmodyfikowana obudowa Cooler Master N C sto wyposażona w dedykowaną szufladkę. Są dla mnie rzeczy, których w życiu się nie łączy. Zera z dzieleniem, pizzy z ananasem i tłustych paluchów z konsolą, więc koncept mimo że zabawny, to nie wyobrażam sobie, jak miałby działać. Ale powiedzcie mi w komentarzach, czy wam się taki pomysł podoba. Z naszej strony mogę zapewnić, że jeżeli ten produkt naprawdę wyjdzie, to jako redakcja zrobimy co w naszej mocy, żeby położyć na nim swoje tłuste łapki, a następnie przedstawić wam relację. Wow, właśnie zdałem sobie sprawę, że to jedyna konsola, w której właściwie nikt nie będzie narzekał, że jest opalcowana na wideo. Wręcz przeciwnie, podejrzane będzie, jak nigdzie nie doszukamy się śladów. Tak jak brytyjski sąd nie doszukał się szansy na wydanie Juliana Assange'a. Assange'a? Nie wiem, jak to się odmienia, ale wiecie, o kogo chodzi? O twórcę wikileaks. W dużym skrócie, organizacja Assange'a przyczyniła się do wycieku wielu bardzo wrażliwych danych, między innymi dotyczących U S A. I choć, jak twierdzi, robiła to w imię dobra społecznego, nastąpiła Amerykanom na odcisk tak mocno, że ci postanowili go ścignąć. Ten w momencie wydania nakazu aresztowania przebywał w Londynie i zdążył zwiać do ambasady Ekwadoru, gdzie spędził siedem lat. Musieli jednak po tak długim czasie mieć go już trochę dosyć i ostatecznie w kwietniu dwa tysiące dziewiętnastego Assange został wydalony z placówki, trafiając od razu za brytyjskie kraty. W tym czasie U S A robiło co mogło, aby sprowadzić i osądzić go na amerykańskiej ziemi, gdzie prawdopodobnie czekałby go wieloletni wyrok albo gorzej. I tego gorzej prawdopodobnie dopatrzył się brytyjski sąd, który stwierdził, że co prawda widzi winę w działaniach Juliana, to jednak ze względu na to, że stwierdzono u niego zespół Aspergera i depresję, boi się, że w trakcie pobytu w U S A mógłby targnąć się na własne życie. Nie dał przy tym wiary argumentom amerykańskiej delegacji, że nie, absolutnie nie ma się co bać, oni przypilnują, żeby się nie targnął. No nie wiem, dlaczego im nie uwierzył. Normalnie jakby zupełnym przypadkiem ostatnio pewien wpływowy człowiek, znający wiele tajemnic ludzi u władzy, strzelił samobója w monitorowanej celi, w której akurat przestała działać kamera. No co za pech. Tak czy siak, uznałem to za ciekawy news dla wszystkich, których interesuje szeroko pojmowana wolność w internecie, więc no zazębia się to z technologią.
A ja się z wami żegnam i widzimy się w przyszłym tygodniu, gdzie prawdopodobnie omówimy sobie wszelakie nowości z targów C E S. Szczęśliwego nowego roku!